M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Trupossi i Czachana robią wyprzedaż jesiennej kolekcji. Zaczyna się już jutro, a opracowany przeze mnie plan sprawi, że będę... Znaczy będziemy najmodniej ubranymi laskami w szkole.
Nie możemy po prostu wcześniej wstać i poczekać przed tym znakiem?
To będzie wyprzedaż stulecia. Zombiarki już od dawna koczują na parkingu. Dobra, Draculaura stoisz tu. Claudine, ty jesteś tu. Dzięki czemu będziemy pierwsze w kolejce w chwili otwarcia sklepu. Kumacie?
A, tak.
Możemy iść do domu.
Faktycznie trochę już późno.
O nie, zamknęli wampilerię.
A w środku nas!
O, zadzwońmy do Guli. Niech włamie się do systemu i otworzy drzwi.
Nie! Jak otworzymy drzwi, to stracimy miejsce w kolejce. Wiem! Spędzimy tu noc i staniemy w kolejce, zanim otworzą drzwi wampilerii. Sorki, zombiaki. Chodźcie, dziewczyny. O nie! Weszli do środka! Zombie ustawili się w kolejce do sklepu. Kolejka zaczyna się tam, gdzie jest znak, prawda?
Tak, ale...
Kolejka zaczyna się za mną!
Oddaj im ten znak, Cleo!
Nigdy! Wyprzedaż za chwilę się zacznie! Sorki, wolny Mo, to ja mam znak, więc jestem pierwsza. On chce kupić prezent dla Guli. O, to romantyczne. Nie! Ja! Ja tu stałam! Ja!
Ale Cleo, możesz być druga.
Druga? Ja? Dość tego! Ten posążek posiada moc teleportacji! Wystarczy, że dotknę nim siebie. O, w ten sposób i... Aha! Ostatnia! Aha!